Co? Co jest? Co do kurwy? Songbird?
Prezydentka, musisz...
Songbird! Kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa! Ja pierdolę.
Chyba nie ma gry, która bardziej by pasowała do wirtualnej rzeczywistości niż Cyberpunk 2077. To w końcu jedyna produkcja, która pozwala ci założyć niewygodny headset, żeby leczyć swoje uzależnienie od VR. Przeszedłem Cyberpunka zaraz po premierze w 2020 roku. Wszyscy narzekali na bugi, a ja bawiłem się świetnie. Ale to była jedna z ostatnich gier, jakie skończyłem na płaskim ekranie, bo chwilę wcześniej kupiłem Questa 2 i wpadłem po uszy. Na prawie 5 lat. Teraz wróciłem. Uzbrojony w Questa 3 i potężne RTX 5080, chciałem odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy mod do VR faktycznie przenosi cię do Night City? Czy to tylko droga do zrujnowania sobie żołądka?
Wal w odsłonięte punkty. To jedyna szansa!
Ja pierdolę.
Jedziemy ich!
Szlag to wszystko.
Odpowiedź brzmi: jest znakomicie. Ale jest kilka bardzo ważnych ale. Kiedy już uporałem się z technicznymi problemami, wsiąkłem. Na 6 godzin. Zupełnie straciłem poczucie czasu, dopóki moja żona nie wparowała do pokoju z pytaniem, dlaczego o 2 w nocy jeszcze mnie nie ma w łóżku. Ta gra aż tak wciąga.
Słyszałem, że jest nagroda za głowę Rosalind Myers. Co z tym zrobimy?
Trzeba było się nie odzywać. Nie wyjdziesz stąd żywy.
Ze sobą!
Ich trzeba pozabijać.
Nie ma na co czekać.
Zacznijmy od najważniejszego. Zapomnijcie o machaniu rękami. Mod do Cyberpunka nie wspiera kontrolerów ruchowych. Całą grę przechodzimy na padzie, a celujemy głową. I tak, na początku jest to dziwne. Dokładność przy precyzyjnych strzałach, zwłaszcza na dystans, pozostawia wiele do życzenia. Ale znalazłem na to sposób. Genialny w swojej prostocie. Bronie typu Smart, ich szerokie celowniki i samonaprowadzające pociski są stworzone do VR. Wystarczy, że spojrzysz mniej więcej w kierunku wroga, a technologia zrobi resztę. Kark ci za to podziękuje.
A skoro już inwestujemy w inteligencję dla broni smart, to grzechem byłoby nie pójść na całość, w netrunning. I powiem wam jedno, bycie netrunnerem w VR to zupełnie inne doświadczenie. Zdalne przejmowanie kamer, samochodów, przegrzewanie implantów wrogów, to wszystko w VR nabiera niesamowitej głębi. A co z kataną, zapytacie? Czy nie fajnie nią pomachać w VR? Nie. Nawet bardzo nie. Sterowanie mieczem za pomocą twarzy jest tak nienaturalne, jak to tylko możliwe. Po kilku zamachach nie masz pojęcia, gdzie jesteś, a twój żołądek zaczyna odmawiać współpracy. Unikajcie jak cyberpsychozy. A skoro jesteśmy przy mdłościach, Cyberpunk VR nie jest dla każdego. Cutscenki w pierwszej osobie potrafią mieć ruchy kamery, które wywrócą ci błędnik na lewą stronę. Jest na szczęście opcja minimalizacji ekranu podczas cutscenek, ale ja odkryłem coś lepszego. Mój osobisty lifehack. Grajcie na półleżąco. Okazało się, że kiedy mój mózg nie musi martwić się o utrzymywanie równowagi, mogę znieść w goglach praktycznie wszystko. Dzięki temu mogłem spędzić godziny w Night City bez żadnych mdłości. Więc czy było warto? Wróciłem do tej gry nie tylko dla VR, ale też żeby po raz pierwszy zagrać w dodatek Widmo Wolności. I to właśnie on okazał się idealnym poligonem doświadczalnym. Night City bywało dla mnie za duże i za puste, ale za to Dogtown w VR to czyste złoto. Mam wrażenie, że Cyberpunk zyskałby, gdyby był tak ze 3 razy mniejszy, ale właśnie tak napakowanym treścią. A w VR czuć to podwójnie. Jest też jedna rzecz, której nawet nie wiedziałem, że mi brakowało. Polski dubbing. Jezu, jak wspaniale było się nie zmużdżać przez całą grę i po prostu chłonąć dialogi. Mój angielski nie jest najgorszy, ale prawda jest taka, że od czasów Wiedźmina 3 nie grałem w nic po polsku. Cyberpunk był więc chyba moją pierwszą grą od lat i jednocześnie pierwszą grą VR, którą zagrałem w całości w naszym rodzimym języku. A to, moi drodzy, jest kolejny potężny zastrzyk do immersji.
Coś ci się pomyliło. To ja zadaję pytania.
Posłuchaj, muszę chronić swój biznes i klientów. Na pewno to rozumiesz.
Wreszcie.
Myślałem, że granie na padzie zabierze całą immersję. Myliłem się. Co prawda samo instalowanie modów zajęło mi 2 godziny, ale kiedy w końcu odpaliłem grę, wsiąkłem w świat cyberpunka na kolejne 40 godzin. I to było jedno z najbardziej immersyjnych przeżyć, jakie kiedykolwiek miałem w grach. Kropka.
Więc tak, Cyberpunk 2077 VR jest absolutnie wart zachodu. Ale pod warunkiem, że po pierwsze, pogodzisz się z grą na padzie i celowaniem głową, po drugie, zbudujesz postać pod broń Smart i netrunning i po trzecie, przygotujesz sobie wygodny fotel. I może wiadro, na wszelki wypadek.
Ach, prawdę mówili. Dobry jesteś. Zajebiście dobry. Ale humoru za grosz.